No.
Cześć, witajcie z tej strony ja, Amorka, i tu ze mną jest dzisiaj Miner.
Hej.
I ze mną jest dzisiaj Yuki.
Ja.
I ze mną jest dzisiaj Simiksia. Szymisia. Szymisia, <laughs> co to miało być? Dobra, jesteśmy na mapie Zgadnij Kto To, będziemy grać drużynowo. Oni są drużyną niebieską, my niestety zieloną. Znaczy nie, żebym miała coś do koloru zielonego, ale w sumie to mam.
E.
Co? Co zrobiłeś?
Ej, no! Ej, coś mi, coś mi nie działa.
Sprawdzałem.
Ej, bo nie działa.
O, dobra, teraz działa, teraz działa.
A już jestem.
A mi nie działa. Albo działa? Nie wiem. Działa?
Dobra, dobra. E,
O,
Działa.
trzy, cztery, go.
jestem. Re, go! Dobra.
Dobra, co my tu mamy?
Wybieramy postać.
E,
Którą bierzemy?
Musimy czekać,
a to oni wybierają?
Jak myślisz? Tak, my.
m- musimy czekać, aż te przejebańce wybiorą. No.
Tamta? Dobra. Czekaj. A, to się rzucało. Ta, tak? Git?
Zdążyłem zmienić, zaraz będę twoją dziewczynką, znaczy.
Dobra, git. Proszę bardzo.
No dobra, teraz my. Ty masz czy je? A dobra, zgadnij. A czekaj, zgadnij, wybierz postać.
To, to.
Mhm.
Którą?
To, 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 to.
O tą śmieszną?
Będzie trzeba...
No, nie, to, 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 to.
Raz ty robisz miner, raz ja, dobra?
No to, wy- no to rzuć w nią. Kilofem, rzuć w nią Q.
Jeszcze raz powiedz?
Raz ja, raz ja y, zadaję pytanie, raz ty.
Q, patrz. Widzisz? Bo to jest szansa. Nasa jest.
Mhm.
Może tak być?
Teraz to, teraz to klikamy.
No nie wiem.
Tak, teraz to.
Ta przekazana zielonemu. Dobra, czyli my zadajemy wam pytanie, tak?
No.
Okej. Chcesz pierwszy?
Tak, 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 jestem.
Nie.
Dobra, to czy wasza postać jest e, blokiem w Minecrafcie?
Tak.
Tak.
O mój Boże, Miner, weź mi pomóż.
Jest tu trochę bloków z Minecrafta.
No właśnie.
Na przykład to.
Kurde, kilof mi się znika.
Ale w ogóle patrz, to jest mój skin, co nie? Zawsze mam z tego bekę.
<laughs>
Co ty gadasz?
Ej, Amorka.
Co?
Co teraz wybieramy?
Amorka.
Co ja?
A bo teraz nasza tura.
Hmm.
Yuki, nasza tura.
Nie!
Co?
Mm.
Ale nie tak! Panie, przywróć. E, to masz,
Spadł?
Kurde.
usuwasz, usuwasz wyrzucając sikierę. Usuwasz wszystkie postacie, które nie są blokami z Minecrafta.
A, dobra.
A.
My musimy pousuwać, a potem dopiero wy możecie. Swoje tak zwane. Ej, rzeczywiście, Yuki, to jest twój skin.
Właśnie, e, czy wasza postać to człowiek? Czy wasza postać to człowiek?
Ale chwila, przecież my musimy usunąć wszystkie postacie, oddać wam turę i dopiero wtedy możecie zadawać nam pytania.
A.
Filozofia życia, nie? Ej! Bo ty, Miner, zepsułeś!
Co znowu zepsułem?
Czekaj to. Nie. Kurde.
Bo ty dałeś...
Czekaj.
No bo ty dałeś patrz! Co ustawiłeś?
Kurde.
Cholera, ej no. Co ty to...
No nie.
No nie.
Jej. Żeby to było przeznaczenie, żeby nie robić tej nagrywki?
Czekaj.
Mm.
Nie, bo Miner zmienił
<laughs>
Hmm.
nam postać.
No trudno.
Bo nie wiedziałem, co to w ogóle za kill-off był. To teraz już to do, się dowiedziałem.
Boże. No kill off to było od wybierania postaci.
Mm.
To ej, masz jeszcze ten kill off? Nie. Super, fajnie.
Nope.
No to teraz mamy inną postać dzięki tobie.
I, i jeszcze raz teraz. Już to mi to nie interesuje.
Nie, no mamy inną postać po prostu. A to przywróć. Czekaj, co jest jeszcze? Co, co się usunęło przez przypadek? Wszystko mamy.
Co to nie zgaduję.
Wszystko mamy usunięte, nie? Dobra. No to teraz wasza kolej.
Yuki, em, czy wasza postać to czło- e, jest człowiekiem?
Nie.
Czyli teraz e, siekierą, żeby usunąć postać jakąś.
Tak. Usuwasz wszystkie postacie, które są ludźmi.
Okej, czyli to, to.
Nie, Szymix, nie, nie, że walisz siekierą, tylko po prostu klikasz Q.
Wyrzucasz ją. Wyrzucasz ją.
Aha.
Czekaj, czyli, czyli ich postać nie jest człowiekiem.
Tak.
To jest czło- to nie jest człowiek chyba.
Była. <laughs> Była, póki Miner nie zmienił. No cóż.
To jest y,
Nie
Ja powinien...
zwierzę.
rozpamiętujmy starych ran.
Nie, po, nie, powi, nie powinien dostać tego kill-offa, tylko ty powinnaś, a nie ja.
Mamy teraz inne. Ja miałam!
No dobra, on też się zalicza do człowieka.
Mhm.
Ty i ja mieliśmy ten kill off.
On też się zalicza do człowieka, też się zalicza do człowieka.
I ja miałam kill off i ja kliknęłam i wybrałeś, a ty potem zmieniłeś.
A czy czaszka się zalicza do postaci? Znaczy do człowieka?
Nie. Nie.
Ej, bo ja tego nie usunęłam.
Ale to jest dużo na przykład, ej, kurde, nie, to, to nie jest człowiek, tylko że ma jakąś dziwną maskę na sobie po prostu, jakby kaptur.
No. To jest Roxana, dobra.
Też jest człowiek. Też jest... E, a ja mam pytanie, jak imitujemy pytanie, czy postać jest człowiekiem? Nie wiem, w sensie, że jak wybierzemy, że twoja postać nie jest człowiekiem, co nie? Na przykład, jak nie wiem, jakaś główka ma, nie, uszy na sobie, to co z nią robimy?
No, zależy. Aha, w takim sensie widzę. Nie, no to jakby ma wygląd człowieka, może bardziej pod tą kwestię, nie?
O.
Usuwacie wszystkie, które wyglądają jak ludzie.
A, no to na przykład em, taki cyklop.
Nie, no bez...
Gdzie masz cyklopa?
To jest, to jest,
No, na lewo u góry.
nie, to jest akurat...
A my mamy chyba... Aha, tu, no. No to to jest...
Zalicza się?
No chyba się zali...
Nie.
Nie.
Nie, nie, bo to...
Nie zalicza się, nie.
Człowiek, dwie pa, dwu pary to pajacu. Dobra.
Okej.
Racja.
Dobra, czyli to też.
Da.
Dobra.
Mm, to nie. Wszystko.
Chyba już.
No.
No to przekazujecie.
Już?
No.
Dobra, teraz ty, Miner, zadajesz pytanie.
Ale nie pokazuje mi się to.
Ale co ci, ci się nie musi nic pokazywać, musisz im zadać pytanie.
Dobra. <laughs>
Kurde.
<laughs>
Kurde, kurde, kurde.
Zadaj tylko, wiesz, coś na te, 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 te co nam zostały, nie?
Fajne. A masz mózg, co nie?
<laughs>
Zapytaj się, nie wiem, użyj go.
Nie ogarniam tych pytań.
Że jesteś wybitny, naprawdę jesteś wybitnym człowiekiem, nie mogę.
Gratuluję, fajnie, fajnie. Popatrz, chodź, ja cię nauczę grać w tą grę, patrz. Masz takie se bloki.
Popatrz na pociąg.
Hmm.
Masz se takie bloczki, nie? No i teraz do nich musisz zadać im takie pytanie, żebyśmy zgadli, który z tych, co nam zostały bloczków, jest tym, co oni mają.
Aha.
Super.
Tylko że akurat...
No wymyśl jakiekolwiek, wymyśl na przykład, nie wiem, pierwsze lepsze, co ci
E...
Szybko, mi się nudzi.
przyjdzie do głowy.
Widzę!
Nudzi mi się i rozwalam szyby wszystkie.
Czy wasza, wasza postać jest e, ziemią?
Zostanie się szkło.
Ziemią? Mm, nie.
To nawet nie ma ziemi.
A to dała to pytanie teraz przekażcie nam, które to było pytanie.
<laughs> Ja pierdolę.
Tu masz! Ślepa.
Gdzie masz? Gdzie?
O, o buchalskie, miner!
To nie jest... Gdzie ty masz ziemię?
Ale to zostawmy, żeby dociągać do
A, a widzisz te plamki?
A, ale to jest...
postaci.
Boże święte. Bloki w
Co?
Nie ogarnę, naprawdę.
Minecrafcie. Patrz, te co masz na biało, to to są te, co nam zostały. Wszystkie, co są zaznaczone na czerwono, to są te, których oni nie mają.
Hmm.
Dobra, fajnie. Idziecie, idziemy dalej.
No, ale ja nie, ja, ja nie zadaję już żadnych pytań. Nie chcę już żadnych pytań.
O. Dobra.
To fajnie. Eee.
Bo nie masz do tego mózgu.
Dobra, teraz ja mogę zada- zadać mi.
Dobra, nie obra... No, dawaj, Yuki. Dawaj.
Dobra. Czy wasza postać ma oczy?
Popisz się. Nie ma oczu.
E, Okej, no spoko, czyli nawet nie musiałem dokończyć pytania, no spoko.
<laughs> Nie, nie musiałeś. Po prostu to było pytanie ogólnie.
Nie musiałem, nie musiałem.
Ja uznałam to za pytanie ogólne.
No okej. A wiesz co, że ten ci to, ej, bo jest takie patologiczne coś, nie wiem co to jest, pod piaskiem takie gówno, nie wiem co zaliczamy do postaci.
Ale to ma oczy.
A, to jest to? To ma oczy. No bo to ma takie robotyczne oczy.
Ej, bo mamy przejebany problem, że nie mogę usunąć jebanego niedźwiadka. A dobra, dobra już.
<laughs> No, wiem, o co chodzi.
Już działa.
Dobra, mamy tylko cztery rzeczy. Nie, mamy trzy rzeczy.
Ja mam...
E, wiesz co, powinniśmy mieć...
Ja mam pięć.
Ej, co się stało? Bo...
Zniszczyłeś główkę.
Jak ja zniszczyłem główkę?
<laughs> Ja w was nie wierzę, chłopaki.
Ej, bo mamy, mamy potencjalny problem. <laughs>
Co jest pod cyklopem?
Właśnie.
Eee, Nubek.
No tak, okej.
A zostawmy go miner. <laughs>
O Boże. O mój Boże. Nie.
Dobra, e, już możemy chyba przekazać, czy nie?
Ja mam pytanie.
Jakie?
Ja mam pytanie do was.
Jakie?
Ale to musicie przekazać turę.
A.
<laughs>
E, dobra, Yuki, mogę przekazać?
No możesz.
No możesz. Fajnie, dziękuję.
A, patrz.
Moje pytanie brzmi, e, czy, wasz, czy wasza główka jest jednolitego koloru?
Nie.
Eee, nie.
Czyli usuwamy to, usuwamy to, usuwamy to.
Ale,
No, weź się zaznacz.
ale wiesz, że jednolity to... A wiesz, że jak jest na przykład, nie wiem, ee, dirt, co nie? Tylko że bez trawy, to nie jest jednolity kolor. kolor.
Dirt? Nie ma tu dirta.
No. Ale przykładowo ci powiedziałem, pajacu.
A, no wiem.
To nie jest jedno... No, no to nie jest jedno.
Ale mi chodzi... No wiem, ale mi chodzi na przykład inne odcienie i tak dalej.
Ej, ale to, to pytanie...
Chodzi mi, że...
No Szymik, nie będzie, będziemy mieli pod ten, debilu.
Chodzi mi o to, że nie jest na przykład jak liście, które są tutaj, że jest cały zielony, że ma, jest dwukolorowy. Co się stało? Halo?
Co się miało stać? No nic.
Nie wiem, czy jest dwukolorowy? O to mi chodzi.
No.
Coś takiego.
Komiks, Szymik.
Boże święty, możecie mi odpowiedzieć na pytanie? <coughs>
No powiedziałeś, że nie.
Nie jest dwukolorowy. No to...
Nie, czekaj, jest. Jest kolorowy jednak.
No to... to...
No bo dziwnie, dziwnie się pytasz, no.
Dobrze, teraz wy. Miner, zostały nam dwa bloki, chyba zgadujemy. Jak myślisz, które mają?
Dobra. Dobra. A właśnie, czekaj, to musimy jeszcze...
Potem.
Ej, to musimy jeszcze to, czekaj, to się nie liczy, bo tam to wcześniej jeszcze.
Pokaż, które myślisz, że mają. Tylko nie klikaj nic.
Dobra. Ej, dobra.
No.
Dla mnie... Miner, lubisz kolor zielony, czy nie?
Nienawidzę, lubię blue!
Okej.
Też nienawidzę zielonego.
Okej, okej, no to wybie- zgadujemy.
<laughs>
No nie, a nie, ale troll najgorszy, co nie? A myślałem, że...
Yuki,
Za, źle odpowiedzieliście.
Tak. A co, ej, co było waszym wyborem? Gdzie mnie to interesuje?
Miner zmienił na drewno.
Aha. Ej, bo jest taki, bo jest taki problem, że my to drewno usunęliśmy z wyboru.
dobra.
Ej, ale to, ej nie, to strollowaliście w tej chwili.
Czemu?
Bo ja się zapytałem, czy wasza postać jest człowiekiem.
Drewno nie jest człowiekiem.
No właśnie.
Ja to skasowałem.
No to jesteś głupi.
No i to dobrze zrobiłem.
Nie! Jak powiedziałam, że nie jest człowiekiem, usuwasz wszystkie rzeczy, które są człowiekami.
Tak. Mm-mm.
O, kolejna runda.
Dobra, teraz wybieramy... Aha, teraz oni wybierają pierwsi, dobra.
Ale to
E, dobra.
Którego?
E,
I nie zmieniaj.
Dobra, ja, wybie- ja bym wybrał to też pytanie jeszcze.
No dobra, ale nie ma kilofa. E, Szymix.
Wiem, ale oni wybierają pierwsze, a
to?
No.
No wiem, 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 ale czekaj.
my na razie zdecydujmy.
Szymix, usuń udostępnienie, bo to
To, to, to?
Tak.
widać. Udostępnienie ciągle.
Aha, właśnie, Szymik, udostępniasz ekran.
Usuń to.
<laughs>
No to e, może, może, może. O, to, to, to takie.
Ej, Miner, chodź tu, chodź tu, ja mam, ja mam fajny, fajny pomysł.
Oj, a my już nie możemy, poczekaj.
Patrz, wybierzmy tą.
Hm?
Wybierzmy tą.
Eee, bo jest takie...
Tą tu.
Nie mam kilofa.
Bo, ej, bo jest problem.
Wiem, ale że ja wybiorę tylko ten, no.
Nie, nie wiem jakim cudem, nie wiem jakim cudem, dobra, my już musimy tą postać, bo Miner zepsuł.
Okej.
Co się zepsuł?
Znaczy, Szymik zepsuł, bo, znaczy nie wiem, bo już wybraliśmy i nie możemy zmienić wyboru.
Aha. Co zrobił?
O, ale lecimy.
No ale dajcie, przekażcie turę.
No już, pajacu. Ja bym,
Dobra.
Dziękujemy.
ja bym, szczerze, ja bym zgadywał teraz dla beki i strzelił tak randomowo, co nie?
Dobra. Wy zadajecie pytanie, proszę.
Robimy Szymik. Dobra.
E, mogę zadać?
Oczywiście, że mogę. Przyjacielu.
E, czy wasza postać e, jest e, w, e, koloru skóry innego niż kremowy?
Nie.
Okej, czyli usuwamy wszystkie e, postacie, które e, są
Mm-mm.
Nie ma.
innego koloru.
Da.
O, ale to było w sumie big brain pytanie, bo o kurwa, chłopie.
No nie.
E, Yuki, a to w ogóle to chciałem się ciebie zapytać, to, e, co tam robisz na serwerze, na tej prawdziwej? A...
Budowałem, a to mogłem robić.
Nie no, tylko się pytałem, robisz to laboratorium?
Eee, prowizorycznie, nie chciałem się to bardzo rozbudowywać, ale tak, tak jest.
<laughs>
Okej, ale to takie jasne, no to zostawiamy, bo to, to jest jakby taki kremowy jakby.
No tak, ale na przykład dealer, na przykład Zio, ten murzyn.
No tak.
<laughs>
Ziomurzyn. <laughs>
<laughs>
To prawda. No tak. <laughs> Murzy, murzyny to już, to już... Chociaż nie no, murzyn to też odcień skóry, nie?
Batmana też musimy. Ej, to...
O, nie.
Ej, a to niebieskie coś to też możemy w takim razie.
No wiadomo. Znaczy nie wiem, o jakie niebieskie coś wam
O kurwa.
Też.
chodzi, bo tu jest dużo niebieskich coś.
E, takie z zębami i te, e, ten taki smerfik, co ma na e, czole taki brokuł.
Taki smerf.
Na czole ma brokuł!
A, no. <laughs>
I tego takiego ziomka z zębami.
Na czole. No tak, no tych usuwacie.
Takimi dużymi.
I tego też, bo on ma inny kolor.
No.
Mhm.
A to jest... To, to pytanie nie, dobra.
Ej, tu jest ten, Finn. Teraz go zauważyłam.
Ej, to się znak zapytania powstał, co nie?
Da.
Ty, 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 ty. Ty, ty, ty.
Tyrere. Ty, ty.
Dobra, masz.
Mogę?
Tak.
Dziękuję. Ja mam... E, chcesz, Miner, pytanie zadać?
Jest to.
Nie, to jest zero pytań, nic nie, py- nie odpowiadam, e, nie daję żadnych pytań.
Ja nam, ja nam, ja nam ude...
Ale czemu? To ja mam sama grać.
A ja nam udekoruję tutaj
E...
Tak.
Szymix.
Aha.
Co?
Ja nam udekoruję.
To faj, fajny z ciebie przydatek.
No.
Dobra. E, to ja mam pytanie. E, czy wasza postać jest youtuberem?
Nie.
Eee, nie.
E, nie.
<laughs> Eee, e, można...
<laughs> Okej.
Amorka, słuchaj, mogę tylko pousuwać e, te główki,
Ej, nie, jest!
No to usuwaj
a pytań nie będę.
O,
youtuberów.
Nie, nie, jest, jest youtuberem.
jest!
Tak, no.
To jest, to jest. Okej, no to usuwaj wszystkich, którzy nie są youtuberami.
Jest!
Nie. <laughs>
No serio jest!
Dobra!
No wiem, no wiem, już nie chodzi o...
To zrozumiałam.
Nie, nie, już nie mówimy o tej postaci, że wymieniliśmy na kogoś, kogoś w tym kanale.
Kurczę, to będzie trudne.
No.
No.
Ale jest taki, jest taki youtuber, znam go, oglądałem kiedyś, on ma tam chyba...
To jest, ej, to, to jest youtuberka? Nie.
Nie, no zapytałeś youtuber, nie, nie zapytałeś o człowiek.
Nie. A, no racja. A, prawda.
Tak.
YouTuber to mężczyzna, nie?
Na następnej rundzie. Tak. Teraz musisz nam dać.
Od razu sugeruję mężczyznę, nie? A, to jest youtuber.
Chyba spację mówię.
To nie wygląda jak youtuber. To też nie jest, to nie wiem, co to jest, ale dobra, usuniemy na razie. E, to...
To na pewno jest YouTube.
To nie.
O nie.
To jest. To nie jest. To nie jest. No chleb wiadomo.
O.
<laughs>
Jego kojarzę.
Mówisz? To ja tych kojarzę. To to ten. To ten. To to zostawiam.
Tylko, tylko na...
To jest moje pytanie życia. Zadaję takie pytanie, że potem sama nie znam na nie odpowiedzi.
Ej, Amorka.
Dupro.
Amorka, patrz na mnie, rzecz.
Co?
Basra Jezus.
O tego kojarzę.
No to to wiadomo, to to się kojarzy. A, no to to zostawiamy. No tak, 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 przepraszam. A, nu, Nubek? No teoretycznie.
No, mo- jest, jest. Mogę powiedzieć, że jest, jest taki youtuber.
No też uważam. Też wiem.
Ale już przestał nagrywać na YouTube, ale jest.
Wiem.
E, Amorka, a, ale oglądałem pierwsze przygody Minecrafta e, J J Jokera do Tempował.
Też. Co? A, to jest to. Dobra, dobra, nie, bo kliknęłam przez przypadek. No to co? Popatrz, czekaj, bo ty znasz więcej. To jest youtuber? Nie. To?
Miner tropi. Miner tropi youtuberów, bo jest psem.
<laughs> A to?
Amorka, no Amorka!
Co ja?
Kojarzę go. On.
Tego koja- no ja też go kojarzę. Dobra, czyli to, a to?
Miner.
Ją też, ja, i, słuchaj rzecz mnie.
No.
Ją też kojarzę.
Ale to wiesz, że to jest straszne.
No to to wiem,
Go kojarzę.
Ale, ale to jest, ale to jest, to jest, naj, to jest najgorsze pytanie, bo e, nie wiadomo, kto jest youtuberem, ale
ale pokazuj mi tych, których zaznaczałam na czerwono. Bez kitu, nie?
O, nie, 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 nie.
A, racja, był taki.
Kojarzę go.
Da.
zjebaliście w sumie. A wiecie, że to jest pytanie takie trochę z dupy, bo teoretycznie wy możecie wiedzieć, a my nie, no.
Trochę tak.
E, dobra, zadajesz pytanie.
Dobra. Dobra. Czy wasza postać jest dziewczyną? Tam kobietą, jebać no w sumie, no.
Nie.
Nie jest kobietą.
Nie jest kobietą.
Nie jest, czyli wszystkie takie suki, wy- znaczy...
<laughs> Aha. Okej, dobra.
Dobra, chyba wszystko.
Ej, bo ja nie mam pomysłu na pytanie.
Trzeba jeszcze go usłyszeć.
Mm.
Dobra, tak, macie.
Czy wasza postać... Hmm. <laughs> Czy wasza postać ma włosy koloru brązowego?
E? Nie.
Brązowe włosy. Nie ma brązowych włosów.
Nie, nie, nie ma.
Postać, no, mm, nie, właśnie, Szymix na odwrót.
Jak to?
Amorka.
To chwila.
Nasza, po- nie, ale bo- ma, ten się pomylił, ma brązowe włosy,
Ten ma prawie.
Boże święty.
bo no,
Aha.
Czyli ma brązowe
to,
A, aha, aha.
włosy.
nawet żebym się wygadał, co nie?
Okej, fajnie. Dobra. Eee, czyli zostawiamy tych z brązowymi włosami. No to chwila. To ten nie ma włosów w ogóle. Przynajmniej ich nie widać.
Czyli jak, jak, jak ta postać ma Szymix, to co napisałem na team grupowym, to on też ma.
To zostaw. A nie, bo to są czarne.
Tak.
Racja.
Tak, właśnie, o,
To są czarne.
Amorka, ty zawsze się czego.
czekaj. No on właśnie, on nie ma czarnych włosów?
To są czarne? To są czarne?
Mm, Nie. Mm.
Te, u, u, tego, tej postaci, to są czarne, tak.
Tak.
To jeszcze nie jestem daltonistą.
Ej, bo mam pytanie.
Tak?
Eee, kogo sobie, wy- ko- je- jaki, jak, bo jest taki problem, że musieliśmy wymienić u nas e, Nubka na Minera. <laughs>
<laughs> What the fuck?
Jaki Nubek ma, e, nie wiem, jaki Nubek ma kolor włosów, więc tam, no, jakoś tam pozostały.
Nubek jest łysy. Nubek jest łysy.
Nie, no bo nie jest łysy. No.
Nie,
Nubek jest łysy u nas.
Nie.
U nas? Znaczy, u nas, u nas, u nas jest to miner, u nas jest to miner, więc.
On jest łysy.
<laughs>
<laughs> Ja pierdolę. Czyli co, Nubka mam zostawić?
No nie wiem, no zrób jak chcesz.
No ale no jak mówicie, że u was ma brązowe włosy, no to chyba muszę go zostawić, nie?
Chyba, bo miner ma brązowe włosy.
No wiem, no to zostawiamy Nubka,
<laughs>
Amorka.
dobra. Co?
Buu.
Co?
Miner zrób mi loada.
Mm.
Nie? <laughs>
Czemu nie?
Ej, będziemy...
Nie ma takich informacji tutaj. Jakby y, Szymiksia, zamknij się.
Zróbmy, swa-
Tak troszkę.
zrobimy...
Nie, o, teraz nasza tura.
W komórce.
E, e, czy wasza postać ma oczy?
Ma oczy.
Mhm.
Okej.
Możliwe, że rozjebałem jakiegoś command blocka.
Te czarne oczy, te czarne oczy, ich nie przeoczysz. Nie, nie, nie.
Ja, ja nam zrobię tutaj fajne, ja nam zrobię akwarium.
Okej, fajnie, fajnie. Fajnie, Yuki, ci się nudzi, widzę.
No.
Okay. To wszystko chyba.
No to dawaj, przekazuj.
Nie. A nie, jeszcze to, jeszcze to, jeszcze to.
Ej, bo Miner, bo ja nie wiem, jakie pytania zadać.
Ym...
A dobra, już mam. Mam pomysł. Mam pomysła.
Dobra, czy wasza postać ma coś na głowie?
E, tak.
Okej.
Włosy.
No, no.
Ale no chodzi mi, że nie włosy, chodzi mi, że czapkę, opaskę, jakieś...
Nie, to nie ma.
Okej. Dobra, chwila. Czemu? Co się stało? Czemu ja nie mogę wsuwać postaci? Ej, miner, bo coś się zepsuło. O, dobra.
U mnie działa.
O, już działa.
Lag był.
Nie, o Boże, to zostawiamy.
Chcesz sprawdzić?
Eee, kto ma jeszcze czapkę? To ma. Dobra, klikaj.
Amorka.
A nie, bo u was miner ma czapkę.
O ma.
Ja bym też usunął.
No to
Oj.
E, Yuki, zadaj pytanie.
spoko. Czekaj, e, dobra, e, jak się nazywa? Mm, dobra. Czy wasza postać ma oczy?
Ma.
Ale już było takie pytanie.
E, dobra,
Ma,
Ale chuj, nie, może,
to, to ja zadam.
ale było.
może się powtarzać, jak se zamknij łeb.
Mam dobre pytanie.
Czyli
Czy
Ale po co?
ma.
wasza postać jest człowiekiem?
No. Tak, jest człowiekiem.
Okej. A duch się zalicza?
A jesteś, jesteś mądrzejszy.
<laughs> Jesteś...
Duch się zalicza do człowieka?
Jesteś mądrzejszy. O mój
Bóg się zalicza do
Duch się...
Boże.
człowieka.
Bóg się zaliczy. Jaki Bóg?
No, a
Duch.
A duch!
duch.
Duch nie jest człowiekiem.
No duch nie jest człowiekiem, pajacu.
A no to... A no dobra, no to ten wilk, czy tam co to, co to jest? E, to chyba nie jest człowiek, to jest jakiś jedzeniec.
Nie.
Czekaj, nie jest człowiekiem. Jest człowiekiem.
Tak.
Nie.
Co? Powiedział, że, że, że nie jest człowiekiem.
W sensie, ja mówię, że nasza postać jest człowiekiem, ale mówię, Yuki powiedział, że wilk że jest ten, że wilk jest człowiekiem, a ja mówię, że on nie jest człowiekiem.
Czekaj.
A.
Czyli, a dobra, bo ja takiego <laughs> draga przez chwilę, co nie?
A cyklop jest człowiekiem?
Gratuluję wam.
Cyklop.
Dobra.
Cyklop.
No tylko nie jest człowiekiem, pajacu.
Nie, to jest potwór. To jest potwór.
To też nie... No dobra, nie, to może mówić tak.
Trzeba było mój odcinek oglądać. To byś wiedział.
To nie jest człowiek.
Um,
<laughs> No, wbijajcie na odcinek z, pierwszy, z pierwszego odcinka z niebieski.
no to wszystko. Dobra, ja tylko okno zamknę.
Dobra, ale możemy w sumie mix już ten.
No to przekazuj, Yuki.
E, ale czekaj, tylko tam zaraz. Dobra, już.
Te czarne oczy.
Jak patrzę teraz.
Ej, Miner, zgadujemy?
Nie opłaca się skazywać.
No to zada- no to wymyśl jakieś pytanie, bo ja nie mam pojęcia.
Czy wasza, czy wasza postać ma uszy e, troli?
Co?
Nie wytyfy.
Co? Co?
Nie wytyfy. Nie ma.
Co?
Nie ma, nie ma, nie.
Wróciła!
A zaraz nasza kolej.
A ją kojarzysz?
Nie ma, nie ma, nie ma. Daj teraz kolej.
A serio, ty na tą postać tylko patrzyłeś?
Dobra, e, co, jakie było pytanie?
Dobra. Nic, już we, wasza runda.
E, dobra, e, pytaj Yuki.
Teraz ja? A to weź, bo ja się zajmuję dekorowaniem naszej tej.
Dobra, no to czy wasza postać ma coś na głowie?
Ma. <coughs> Ma coś na głowie.
Okej. A czyli, e, czyli wszystkie postacie łysole i, e, i e, z włosami usuwam, tak?
Nie mogę.
W sensie mi chodzi, w sensie tobie chodzi, czy, że ma włosy na głowie, czy tobie chodzi o jakieś, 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 nie wiem, czapkę, co,
O matko. Mamo.
E,
jaka mamo, what the fuck?
Ej, kurwa. No patrz, coś ty zrobiła.
czy, e, czy powiedzmy,
Co zrobiłam?
Patrz, co żeś ty zrobiła.
czy ta postać, e, czy wasza postać ma, e, czy,
Nic nie zrobiłam. Ale nie, bo to nie ma znaczenia. Bo patrz, bo nasza postać jest tu na górze.
a, czy usuwam wszystkie postacie łysole i...
A.
O, o, czyli...
No, a to jest to, co u nich jest.
Uuu, czyli ja chyba wiem, co... <laughs> Zgadywać, Yuki?
A to jest głupie, Jezu, nie, nie rób to, ja, to, to będzie głupie, nie.
Zgadywać?
Znaczy, wiesz, ja tak nie chcę w to grać, to może robić jak chcesz, ale no.
Aha, dzięki, Łuki.
Dobra, to nie. Inaczej, inaczej zadam pytanie. Czy wasza postać ma okulary?
Nie.
Nope.
Aha. A czy ma słuchawki?
Ej, nie możesz! Taki, takich
Dobra.
Nie, dobra.
pszczy...
Dobra.
Nie, pytanie już było.
Za dużo pytań.
A że,
Za dużo pytań.
Pytanie już minęło.
ale w sumie nie, dobra, to pytanie.
Ale nie ma już pytań, przekazujecie.
Ale nie, dobra, powiedział już z tymi okularami, to o to mi chodziło właśnie, pajacu.
A, okej, dobra.
Dobra.
To teraz tak, ee... Hmm.
I proszę, to będzie X D, jak oni. Najlepsze jest to, że coś powiem przy grze jak temu.
Czy wasza postać ma podwójne oczy?
E, nie.
No to ja już wiem, kogo wy macie. Miner, zgadujemy?
No dawaj.
A ale najlepsze jest to, ja będę miał z was bekę, jak dopiero teraz to wybierzesz, co nie?
Ale podwójne oczy, że dwa na dwa, czy jak?
Ja będę... Ale pamiętaj, że...
Tak.
Okej, no to nasza postać tak nie ma.
Będę, będę miał bekę, będę miał bekę, będę miał taką bekę.
Ej, bo ja nie mogę zgadnąć. Jak się zgaduje?
E, kompasem.
Eee, kompasem.
No wiem, ale jak? Rzuca się w tą... w to?
No, no rzuca się w blok o, na terenie głowy.
No ale to rzuca mi nie działa.
No bo, nie wiem, mine...
Na blok.
Czekaj i teraz spróbuj zgadnąć. Nie.
Dobra.
Dobra, dawaj, teraz my, dobra.
Ej, nie działa, gówno. Ej, ale się zepsuło.
Uwaga. Szymiks. Dobra, szczerze, ja to robię dla beki. Nie trafię, to nie trafię. Jak trafię, będę miał bekę. To co, Szymiks? Bierzemy to coś.
Tak.
O,
Tak.
Co on chce zrobić?
dobra, dawaj, rób to. Ja już tego mam tak bekę. No trudno.
Wybrał złą postać.
Co mieliście?
Warto było.
Czy...
Warto było, bo warto było, bo udekorowałem nam naszą, nasz teren.
Powiedział.
Co ty
A co mieliście?
Można to sprawdzić.
gadasz?
Co mieliście?
No, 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 spójrz sobie.
Czekaj.
A co mieliście?
A jak wyście weszli na tryb tego?
Normalnie.
Ej, co mieliście?
My? My myśmy mieli Yukiego.
Aha.
Tak, to.
A wy kogo mieliście?
O matko!
My Minera.
Alexa pod cyklopem.
Kogo?
Amorka.
Tego chłopa pod
<laughs>
Amorka.
cyklopem.
Amorka.
Mieliśmy Steve Mine, Steve to, Sto, Stoftiba.
Chodź tutaj. Daj się do mnie.
Co? Czekaj, da kogo?
Mieliśmy tego, tepnij się.
Skąd się wzięła ta moja głowa?
Którego?
No bo zamieni, zamieni, zmieniliśmy cię za nubkę.
Tego, co jest przede mną.
<laughs>
Tego?
Tego.
Ej, a mi wyszło, że macie M W K.
Twarz.
Mhm.
Nam został M W K na końcu.
A gdzie jest ten e, cyfer?
Czekaj, czyli... Aha, bo u nas...
Cyfera nie macie X D.
Nie wiem, ale ja, ja nam zaaranż, ja nam zaaranżowałem ten.
Ty, ale to nie jest Nubek, tylko Bob Minecraft.
Taki.
Aha.
No co? <laughs> Jak to zostało?
Co zrobiłeś? Dobra, chw- dobra, to co, kończymy?
No kończ już.
Tak, wysadzamy mapę.
I teraz y, ten Hide and Block.
Wysadzamy!
Ta, jasne.
Hide and Block.
Dobra, to koniec tego odcinka.
Wysadzamy!
Ze mną była ekipa. E, bardzo fajnie nam się grało. Cóż tam Miner nie ogarnął zasad.
Wysadzamy!
Nie zabijajcie mnie! Ja miałam survivala.
Ja tak samo. Ty, ty
<laughs> Yuki, patrz.
kretyn.
Boże święty.
No kurde.
Wiecie, co ja wam powiem? Oni są po prostu głupi. I robią to.
Wiemy. <laughs>
No cóż, ja oficjalnie się wam, z wami żegnam.
Ja w sensie Szymik chciał to zrobić.
E, dziękuję, że oglądaliście ten odcinek do końca. Zostawcie suba, łapkę w górę i e, chcecie coś jeszcze dodać, chłop, chłopaki plus Szymisia od siebie?
Nie. Nie. Nie.
Mine, e, ha- miner podmieniony na nubkę.
Miner kocha morkę.
Nie!
Miner, tak, to jest najlepszy komentarz.
Co się tu dzieje?
Miner kocha morkę.
Tego nie było.
Dokładnie tak.
Tego nie było. Tego nie było.
Stawiajcie sobie i follow na moim kanale.
O Boże.
Ej, czekaj, ja, ej, czekaj, ja muszę marketing zrobić.
Linki wszy- chłopa- chłopaków będą w opisie, a teraz nara!